Cześć, witam Was wszystkich dzisiaj w tym wspaniałym, cudownym, magicznym dniu. Posłuchajcie, moi drodzy. <clears throat> Była taka sytuacja, że moje dziewczyny kłóciły się strasznie. Pewnie Wam już o tym wspominałam nie raz albo i raz. No ale w każdym razie kłóciły się i stwierdziłam, że one potrzebują swojego kątka. Ym, dobra, i tu Wam wtrącę, nie kątka, tylko potrzebują swojego pokoju, a że mnie na razie na, ym, że tak powiem, na większe mieszkanie nie stać, bo to jest coś kosztem czegoś, albo będziemy gdzieś wyjeżdżały, coś robiły, miały też troszkę jakichś funduszów na, na to, żeby coś zrobić więcej dla siebie, albo coś zwiedzić, zobaczyć, albo będziemy płaciły za większe mieszkanie, więc jest coś za coś. Niestety nie stać mnie na razie na większe mieszkanie, gdzie każda z dziewczynek miałaby swój pokój, dlatego, yy, dlatego postanowiłam, że po prostu podzielę ich ten jeden, yy, ten pokój, który mają, po prostu na mniejsze jakieś kąciki, żeby każda miała swoje takie malutkie miejsce, w którym będzie mogła po prostu w ciszy usiąść yy, i porobić co chce. Albo poczytać książkę, albo po prostu mieć ten swój mały kąt. No i wracając do filmu, wymyśliłam sobie, że zrobimy jakiś mały taki element do ich pokoju, tak żeby to wyglądało troszkę też inaczej. Już w sumie to um, taki obraz świecący, to znaczy obraz, to jest taki obraz, y, ramka na sznurki, żeby nie ciachać aż za mocno tak ściany, tylko mm, ja nawet nie wiem, jak wam to wytłumaczyć.
Żeby mi to też oświetliło.
No to jest taki, taka dekoracja mała troszkę też kątków, ponieważ no co, podzieliłam te kątki a, i jest troszkę większy spokój, chyba jest troszkę większy spokój, no nie?
Nie, bo ona mi włazi tu. A ty mi też włazisz.
No ale, ale macie też trochę, macie troszkę też więcej prywatności. Chyba tak mi się wydaje. Słuchajcie, ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa ogólnie, dla tych, co wiedzą albo i nie wiedzą. Ja mam dwie siostry i trzech braci i mi zawsze, jak byłam mała, brakowało właśnie takiego swojego kątka, takiego swojego małego miejsca. I stwierdziłam, że teraz dziewczyny, skoro się tak kłócą, to może też potrzebują już tego swojego małego kątka. Do tego jeszcze doszła taka sytuacja, w której to Oliwia mi powiedziała na przykład: mama, czy ty już możesz nam kupić jakąś inną pościel, taka, żeby na przykład nie była, yy, żeby nie było co? Yy, taka dziecinna, no. A ja mówię, no dobra, no to, no to co, no to już moje dziewczyny dorastają, potrzebują troszkę zmian, więc wzięliśmy się za ich pokój i już wam pokazuję, jak to wygląda.
Więc tak, są małe przestrzenie, ale słuchajcie, to jest ogólnie cały pokoik jest mały, to się teraz tylko tak wydaje. Um, tu jeszcze dojdą szafy, więc to nie będzie tak do końca. Teraz jest tu gratowisko całe z ciuchami, zabawkami, książkami i ze wszystkim. Um, no ale dojdą szafy, więc będzie gdzie pochować to ubranie i w ogóle. I co? I jedno ma tu łóżko, tu biurko. To biurko chyba będzie troszkę wysunięte, ponieważ nie może tak siedzieć. No ale zobaczymy. No i tutaj jest przejście do drugiego kątka. I właśnie taki obraz, słuchajcie moi drodzy, będziemy dzisiaj robili. A fajne jest to w tym obrazie, że ma takie lampeczki, będzie podłączone, więc w nocy, właśnie patrzcie jak to wygląda, zobaczcie jak to wygląda w nocy. Więc tak ten obraz wygląda w nocy. Um, wydaje mi się, że to jest fajny dodatek i do tego można powiesić. Kurczę, nie mam jak stanąć, się kręcę w kółko, muszę usiąść troszkę. Mm, więc wydaje mi się, że to jest fajny dodatek jak do pokoju takich troszkę już mniejszych nastolatek. Mm, I co? I one będą mogły sobie po prostu jakieś zdjęcia na tym powiesić, um, albo, albo w ogóle jakieś notatki. Albo w ogóle zostawić bez czegokolwiek, bo samo w takich sznurkach też wygląda całkiem, całkiem atrakcyjnie i fajniej.
Lepiej niż ze zdjęciami.
No i więc słuchajcie, my już ogólnie mam listwę przeciętą. Ehm, nie mam z tego nagrań niestety, więc nie mogę Wam pokazać.
Zrobione.
Ale ogólnie mam tak, listwę już przeciętą wywier- z wywierconymi dziurkami i, a, i pomalowaną.
Mama zrobiona.
Malowałam ostatnio w wieczorem, więc mamy już listwę pomalowaną i jest mała fuszerka. Teraz jak już ustawiłyśmy, um, to mamy małą fuszerkę, ponieważ na jednej listwie, na jednym boku tego całego tego, um, wiem jak to <laughs> określić. Zobaczcie, widzicie, tutaj są dziurki. Dziurki niestety zostały wywiercone z tej strony, a nie z tej strony listwy, tak jak było to w pozostałych tych. No niestety taki jeden mały minus, mm, ale, ale, ale może jakoś to się y, uda uratować jeszcze. Mm, dobra, co potrzebujemy? Moi drodzy, będziemy potrzebowali na pewno sznurek, jakieś lampeczki, słuchajcie, to są zaczepiste lampeczki. Ja je chyba kupiłam za piętnaście złotych albo dwadzieścia. To są trzy metry długość na trzy metry um, szerokość, tak? No to są takie niby te sople, ale w każdym razie ja je później Wezmę i, i będę zaplątywała z tymi sznureczkami. No i co? W razie czego, jakby się okazało, że też trzeba jeszcze piwo, przypiłować, to papier ścierny. No i to jest mój magiczny młotek. Niestety nie posiadam innego młotka, ale ratujemy się tym, co mamy, więc jest młotek do mięsa. Mm, co tu jeszcze mamy? Obcążki, nie wiem, a wcześniej zaraz Wam powiem też, czego nie warto robić, bo się po prostu nie sprawdzi, bo już wiem na przykładzie tego drugiego, jak próbowałam to połączyć. No i mam jakieś takie kawałeczki drewniane, um, taker i co? Aha, i to jest bardzo fajna rzecz. Słuchajcie, to jest takie, żeby nie robić dziur w ścianach. To są takie plastry, które przywieszasz do tego. Ja niestety u mnie jest ten problem, że już zmarnowałam i, i będę musiała jutro dokupić paczkę. No, ale w każdym razie to jest mm, tak, że łączysz to wszystko na rzepy, cyk, Przywier- przyklejasz z jednej strony do obrazu, a z drugiej do ściany. Ale dobra, dobra, bo was zagadam. A, dobra, okej, więc już mam obrócone na lewą stronę. Teraz pierwsze, pierwsze co trzeba zrobić, to połączyć te wszystkie boki, żeby były prostokątem. Najlepiej mi się chyba zrobi to na podłodze, bo, bo na podłodze chyba najlepiej wyjdzie. Będzie twarde podłoże, to się nie będzie aż tak przesuwało. Mm, no więc co, zbijamy to razem. Na pewno nie sprawdzi się Wam, jeśli to zakleicie taśmą i dopiero przybijecie takerem, bo ja już tak próbowałam, wytrzymało to może na dwa trzy dni. No więc em, co? Najlepszym rozwiązaniem byłoby tutaj albo tu kupić takie metalowe uchwyty, ale ja już na to nie miałam czasu, więc ja po prostu takimi malutkimi listeweczkami e, poprzybijałam malutkimi gwoździkami e, i do tego takerem tu końcówki. Mam nadzieję, że to będzie... O Jezu, coś mi się tu... Że to będzie bardziej stabilne. Dobra, więc teraz przyszła pora na to, żeby rozplątać te lampeczki. E, I co? I będziemy to przez te dziurki przekładali tutaj. Nie wiem, tak żeby na cały obraz starczyło, to myślę, że może co trzecia dziurka.
Tak, więc Jula, potrzymasz mi kamerę. Dobra, więc teraz wypadałoby rozplątać lampeczki. Jejkuś, jak ty to poplątałaś, Jula?
Ja?
No.
Nie.
Kiedy ty to zdejmowałaś z tego, tego?
No już kiedyś.
Mm. To będzie trzy dni później. Dobra. Ostatnie lampeczki przekładamy, przekładamy ostatnie lampeczki, ubieramy się i jedziemy po jedzenie, bo ja jestem głodna. Mam nadzieję, że będzie otwarte.
No.
Trzęsie się strasznie to, coś tą kamerą. Mi się wydaje. Słucham? Dobra.
Mama się strasznie trzęsie.
Daj. Dobra. <clears throat> Więc co, my już mamy tutaj po długości, jak widzicie, poprzekładane te światełka całe. Bum. Jak wrócimy, to będziemy przypinali ten kabelek tu, żeby on nie odstawał, żeby jakoś to wyglądało. A tymczasem, moi drodzy, jedziemy po wszamanie, ubieramy się, zakładamy długie spodnie, bo na dworze jest, no niby jest słoneczko, niby jest ciepło, ale na krótkie spodenki chyba jeszcze aż tak bardzo ciepło nie jest.
Mamuś, Majda się strasznie, strasznie się trzęsie.
Uch, strasznie się trzęsiesz.
Strasznie.
Strasznie się trzęsie.
No.
Strasznie się trzęsie to na... No, ubierajcie się.
Mama, wujek nie jedzie.
Musisz te chrostki posmarować na buzi.
Wujek nie jedzie.
Bo jak nie jedzie? No to jak nie jedzie, to jedziemy sami. Dobra.
A możemy z psem, bo pies oszustwo zrobił.
Możemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, zakładajcie dziewczyny długie spodnie i jedziemy.
Ja już buty zakładam.
A my widzimy się za chwilę. Mogę wam powiedzieć, że wybraliśmy się po wszamanie, ale jest taka piękna pogoda, jest tak ślicznie, że stwierdziłyśmy, że zamówimy na czternastą jedzonko i jeszcze teraz na szybko na spacer pójdziemy. Mamy dosłownie czterdzieści minutek. Po drodze zatrzymałyśmy się w lesie i idziemy na spacer. Ej, jest tak ślicznie. Jest tak cieplutko, taka śliczna pogoda.
Nie podoba mi się.
Moi drodzy, wróciliśmy, bierzemy się z powrotem za ogarnięcie tej ramki. Co teraz trzeba zrobić? Teraz bierzemy sznureczek i trzeba przewlec sznureczek. Podłączyłam już lampeczki, ale no tak, najpierw musimy tutaj jeszcze ten e, główny sznurek, żeby nam się nie przeszkadzał. Wstrzymę, żeby nam to nie przeszkadzało. To to trzeba przyczepić. Ja przyczepiam to um, takerem po prostu. Bum. Dobra, jak już, um, no więc tak, jak już oblecicie to całe dookoła, tak żeby wam y, takie nie przeszkadzało, to się bierzemy za przewlekanie białych, y, białego sznurka czarny. Czarny też ładnie wygląda. Ja akurat do dziewczynek do pokoju, do kątków postanowiłam wybrać czarny, y, czarny, przepraszam, biały, ze względu na to, że u nich jest ta przestrzeń mała i biały optycznie troszkę powiększy tą przestrzeń, a u siebie tutaj na ścianę później zrobię już czarny, ale to już za jakiś czas. Dobra, więc no więc co? Yy, w te miejsca, gdzie tutaj wychodzą właśnie te światełka, jak już nie wiem, czy, czy widzicie, te żyłki ze światłami, muszę jeszcze przełożyć właśnie taki sznureczek. I właśnie tu jest moja propozycja, moi drodzy, że jak robicie to, wiercicie dziurki, to starajcie się wywiercić większe te dziurki, żeby ten sznurek yy, przeszedł Wam bez problemu, bo ja niestety mam takie dziurki na styk zrobione i muszę się troszkę męczyć, jeśli chcę sznurek, żeby mi e, przeszedł ładnie razem z lampkami, to muszę się troszkę bardziej jednak e, pomęczyć.
Powiem, powiem wam podpowiedź. Bez, bez zdjęć jest ładniejsze niż z.
Tak Wam się bardziej podoba?
No, tak.
A mi się z kolei, widzicie, podoba.
Bo są chyba temu, że są za duże zdjęcia.
Mi też się ze zdjęciami bardziej podoba. Ale właśnie urok, tak, urok też cały jest, jakby były takie są, wiecie co, aparaty, które wychodzą zdjęcia od razu.
Kiedy by były mniejsze, to by, by był...
I może o czymś, o takim aparacie pomyślimy. Ehm, Juleczko, bardzo się przepraszam, ale musisz wyjść mi z obrazu. Przeżyjesz?
Co?
E, I jeszcze jedno.
Hmm.
Dlaczego najpierw wkładamy lampeczki? Przekładamy przez ten, a dopiero yy, później, w sensie, że wiecie, że wszystkie lampeczki wkładamy dookoła, a dopiero później przekładamy e, ze sznurkiem to razem. Otóż, moi drodzy, lepsze, lepsze jest takie roz, rozwiązanie ze względu na to, że później wiecie, jakie dziurki macie mniej więcej wolne, w które możecie ładnie, jak y, macie już zobrazowane tak troszkę, którędy ładniej będzie wyglądało to chyba, no nie? Jak będzie.
A będę mogła ci pomóc, że ja będę wkładać?
Chcesz wkładać?
No, a ty będziesz nagrywać?
No, możemy tak zrobić. To poczekaj, tylko przełożę to jedno
I szybka zmiana.
i się zamienimy, ok?
No.
Bo tobie sprawniej to pójdzie, to masz rację z tym. Z tym masz rację. Wow. I mniej więcej.
A gdzie jest taki sznurek, co podkładaliśmy od taśmy to, żeby to było w górze?
Poczekaj. O, nie wiem, gdzie to jest. Aha. E, zobaczcie, tu już jest e, zrobione. Moim zdaniem tych białych sznureczków jest już wystarczająco. Gdy dojdzie ich więcej, to będzie troszkę ten obraz taki przydźgany. E, no i do tego zostały mi tu raz, dwa, chyba trzy, cztery, o ile mi się dobrze wydaje, cztery takie sznurki e, świetlne. I w tak dziewczyny, one grają teraz i jejkuś, jedna przez drugą trajkocze.
To tamto, tamto. No to co? No to pozostałą ilość po prostu e, bierzemy i, i o te sznureczki, co już są, zawijamy te światełka, żeby nie były aż tak te żyłki bardzo widoczne. Em, ale jednak, żeby ich nie ucinać, no i nie marnować, bo za jakiś czas mogą się przydać, jak już się obraz znudzi, em, to można go, że tak powiem, z powrotem rozebrać na części pierwsze. No okej, moi drodzy, więc tak cały obraz się prezentuje w całości. On oczywiście też e, inaczej będzie troszkę na ścianie wyglądał, bo wtedy dojdzie, troszkę się wyprostuje, napnie się i też nabierze to zupełnie innego efektu. E, ja niestety nie mam, bo mnie brakło takich plastrów e, na ścianę, żeby nie robić dziur. To się przykleja na taki tej wielkości obraz. Tu masz chyba metr na metr dwadzieścia. Długość na taki obraz chyba potrzebuję około dwóch paczek. Właśnie takich, żeby utrzymało mi bez problemu właśnie taki obraz i jeszcze zdjęcia, które na tym będą wisiały. Do tego, moi drodzy, mam też na przykład takie małe, małe klamereczki. Zobaczcie i zaraz Wam z bliska pokażę. O, czarne, szare. O, czarne, szare, proszę bardzo. Do wyboru, do koloru. No i co? No i to by było na tyle dzisiaj z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas i że chociaż odrobinkę zachęciłam Was do e, konstruowania podobnych obrazów u siebie w domu. I co? Życzę Wam miłego, wspaniałego, cudownego, e, ślicznego dnia. Bye!